Tak, na siódmym, na siódmym Ogonowski. Za chwilę bieg numer czternaście. To również rywalizuje kategoria M czterdzieści. Na torze trzecim zaprezentuje się Państwu Adrian Kobielarz, Lublin Biega. Tor czwarty Krzysztof Nowacki, G K S Olimpia Grudziądz. Tor piąty Grzegorz Furgała z Lubaczowa. I na torze szóstym Adam Łukaszek, K S Puszcza Hajnówka. Biegnący na torze szóstym Adam Łukaszek, K S Puszcza Hajnówka, zwycięzcą biegu czternastego, siedem sekund pięćdziesiąt jeden setnych to czas zwycięzcy. I za chwilę rozpoczniemy najmłodszą kategorię wiekową M trzydzieści pięć.